Dworzec autobusowy w centrum Katowic tętnił życiem, choć dzień dobiegał końca. Powietrze było ciężkie, pochmurne, niosło ze sobą zapach deszczu, który od rana wisiał w powietrzu, lecz nie spadł. Ludzie spieszyli się do swoich autobusów, jedni z reklamówkami pełnymi zakupów, inni z walizkami, jeszcze inni z telefonem przy uchu. Gwar rozmów mieszał się z sykiem hamujących pojazdów i metalicznym głosem spikera zapowiadającego kolejne kursy. W tym zgiełku dało się dostrzec parę, która nie pasowała do reszty. Dziewczynka, drobna, może ośmioletnia, szła u boku dorosłego mężczyzny. Jej kroki były krótkie, niepewne, jakby starała się nie zwracać na siebie uwagi. Mimo że trzymała go za rękę, jej spojrzenie nie zdradzało ani ciepła, ani zaufania. Oczy, duże, ciemne, błyszczące, patrzyły gdzieś w bok, jakby szukały czegoś lub kogoś, a jednocześnie uciekały od wszystkiego. Dziewczynka nie mówiła, nie zadawała pytań, nie narzekała. Była jak odłączona od otoczenia. Mężczyzna prowadził ją pewnym krokiem, rozglądając się nieco nerwowo. Miał ciemną kurtkę i czapkę nasuniętą na czoło. Z pozoru zwyczajny, mógłby być ojcem, starszym bratem czy opiekunem. Tylko że jego dłoń zaciskała się na ręce dziecka zbyt mocno, jakby bał się, że mu ucieknie. Metrów dalej, patrolujący teren owczarek niemiecki nagle zatrzymał się w pół kroku. Duży, silny pies, którego każdy na dworcu znał, policyjny, wyszkolony, zawsze skupiony na poleceniach przewodnika. Tym razem jednak nie reagował na człowieka u boku. Uniósł głowę, nozdrza poruszyły się gwałtownie, a spojrzenie przykuło właśnie tę parę. Ogon psa przestał się poruszać, a ciało zesztywniało jak struna. Przypadkowi przechodnie nie zwrócili uwagi na to zatrzymanie. Tylko pies wiedział, że coś było nie tak. Jego spojrzenie było jak niemy krzyk, który nikt poza nim samym nie potrafił jeszcze usłyszeć. Dlaczego stanął? Co wyczuł, czego ludzie w pośpiechu nie dostrzegli? Dziewczynka, idąc dalej, uniosła nagle dłoń. Niewysoko, niewyraźnie, gest był prawie niewidoczny. Zrobiła coś, co w pierwszej chwili mogło wyglądać jak nerwowe poprawianie włosów. A jednak w ruchu palców krył się schemat znany tym, którzy kiedykolwiek słyszeli o kampaniach społecznych, sygnał pomocy, prosty znak, dzięki któremu dziecko może dać znać, że jest w niebezpieczeństwie, nawet jeśli nie potrafi tego powiedzieć głośno. Pastor niemiecki zareagował natychmiast. Wydał z siebie niski, głuchy pomruk. Nie ruszył się dalej, choć przewodnik pociągnął lekko za smycz. Pies jakby zakotwiczył łapy w betonowych płytach dworca. Mięśnie na karku napięły mu się, uszy wyprostowały, a spojrzenie jeszcze mocniej przywarło do dziecka. Następny krok był jeszcze bardziej niezwykły.
Owczarek odwrócił pysk w stronę przewodnika, po czym znowu w stronę dziewczynki, jakby chciał powiedzieć: tam. Patrz. Potem zaczął ciągnąć, uparcie, niespodziewanie. Chciał podejść bliżej, choć nie otrzymał żadnej komendy. Mężczyzna, prowadzący dziewczynkę, poczuł nagle ten wzrok. Zerknął w stronę psa, a jego twarz na moment zesztywniała. Chwycił rękę dziecka mocniej i przyspieszył kroku, jakby chciał jak najszybciej zniknąć w tłumie. Owczarek zawarczał głośniej. Zęby rozbłysły między rozchylonymi wargami, ogon napiął się sztywno. Było w nim coś niepodlegającego dyscyplinie, instynkt silniejszy niż szkolenie. Przechodnie? Nie zwrócili uwagi. Dla nich to był tylko pies, który na coś zareagował, jak to psy mają w zwyczaju. Kilka osób odsunęło się lekko, bo warczenie zwierzęcia budziło respekt. Ale nikt nie zatrzymał się, nikt nie spojrzał dokładniej. A jednak atmosfera na dworcu jakby się zagęściła. Dziecko, z ręką wciąż w silnym uścisku mężczyzny, spojrzało na psa. Tylko przez sekundę, ale ten krótki moment wystarczył, by między nią a zwierzęciem powstało niewidzialne porozumienie. Coś było nie tak. I pies to wiedział. Dziewczynka szła pospiesznie obok mężczyzny, który ciągnął ją ku wyjściu z dworca. Jej drobne palce bolały od zbyt mocnego uścisku, ale nie protestowała. W głowie miała natomiast szum, który zagłuszał wszystko dookoła. Kroki, nawoływania kierowców, stuk walizek po kafelkach, to wszystko odpływało w tło, jakby działało w zwolnionym tempie. On nie jest moim tatą, powtarzała w myślach, coraz szybciej, coraz natarczywiej. To zdanie wracało jak echo, odbijało się w jej sercu i ściskało żołądek. Przed oczami pojawiały się obrazy sprzed kilku dni, jasny pokój, zapach świeżo upieczonego ciasta, głos mamy, który nucił gdzieś w kuchni. Ciepło. Normalność. Potem nagła zmiana, obca ręka na jej ramieniu, korytarz w szkole, strach i krzyk, którego nikt nie usłyszał, albo udawał, że nie słyszy. Dziewczynka wciąż widziała moment, gdy próbowała wtedy spojrzeć na nauczycielkę. Patrzyła błagalnie, ale słowa ugrzęzły w gardle. Nauczycielka zerknęła, uśmiechnęła się niepewnie, może uznała, że to ktoś z rodziny. I to był koniec. Czy ktoś wreszcie zauważy? Czy ktoś zobaczy, że się boję? Pytała w myślach, czując, jak gardło zasycha z nerwów. Na sekundę zatrzymała wzrok na psie. W jego oczach nie było obojętności. Nie było udawania. One patrzyły prosto w nią, jakby wiedziały, jak bardzo woła o pomoc, choć nie potrafi tego wykrzyczeć. Serce zabiło jej szybciej.
On rozumie. Ten pies rozumie. Owczarek niemiecki, choć przywykł do rygoru szkolenia, teraz działał inaczej. Zamiast maszerować posłusznie przy nodze przewodnika, zaczął zataczać półkola. Każdy jego krok jakby przecinał niewidzialną linię między mężczyzną a dziewczynką. Krążył, warczał, co chwilę spoglądał w górę na swojego opiekuna, jakby domagał się zgody, by działać po swojemu. Tłum mijał go obojętnie, nie zdając sobie sprawy z napięcia, które rosło. Ale dziecko czuło. Czuło, że to zwierzę nie odpuści. Mężczyzna, zirytowany, szarpnął dziewczynkę mocniej. Z jego twarzy biła niecierpliwość. Szeptał coś pod nosem, a jego spojrzenie co chwila uciekało ku psu. To nie była zwykła irytacja przechodnia, którego zatrzymał patrol. To był lęk i zwierzę wyczuwało go natychmiast. Dziewczynka, choć wciąż milcząca, poczuła nagłą odwagę. Nie zrobiła nic wielkiego, nie wyrwała się, nie krzyczała. Po prostu spojrzała na psa dłużej, a jej wzrok stał się wyraźniejszy. Jakby niewypowiedziane słowa znalazły ujście właśnie w tym spojrzeniu, nie zostawiaj mnie. Proszę. Owczarek zatrzymał się na moment i cicho zaszczekał. Jeden raz, krótko, ale z naciskiem. Potem znów przesunął się bliżej, napinając smycz tak mocno, że jego opiekun musiał zatrzymać się i spojrzeć w kierunku dziecka. To było niezwykłe. Psy policyjne rzadko przejmują inicjatywę w taki sposób. A jednak tutaj instynkt brał górę. Instynkt, który nie pytał o regulaminy, nie czekał na pozwolenia. Dziewczynka czuła, że rodzi się w niej maleńka iskra nadziei. Pierwszy raz od wielu dni nie czuła się całkiem sama. Choć nie dotknęła psa, choć dzieliły ich kroki, uścisk mężczyzny, więź zaczynała rosnąć. To było jak cienka nić, niewidoczna dla innych, a jednak mocniejsza niż krzyk w tłumie. Owczarek trwał przy niej, gotów stanąć naprzeciw zagrożeniu. Ona zaś, w ciszy, znalazła w nim jedynego sojusznika. I właśnie ta niema relacja miała wkrótce zmienić wszystko. Na katowickim dworcu atmosfera zaczynała się gęstnieć, choć większość podróżnych nie miała o tym pojęcia. Owczarek niemiecki stał już wyraźnie przed dziewczynką i jej towarzyszem, szarpiąc smycz coraz gwałtowniej. Z jego gardła wydobywał się głęboki, ostrzegawczy warkot, który zwracał uwagę nie tylko przechodniów, ale i funkcjonariuszy zabezpieczających teren. Pierwszy podszedł młody strażnik ochrony dworca. Zatrzymał się kilka kroków od mężczyzny i dziewczynki. Wszystko w porządku? Zapytał, starając się mówić spokojnym tonem. Mężczyzna zareagował natychmiast, jakby miał przygotowaną odpowiedź. To moja córka, powiedział szybko, z lekkim uśmiechem wymuszonym na twarzy. Pies chyba się czegoś przestraszył, nic wielkiego. Dziewczynka nie odezwała się ani słowem.
Stała sztywno, wciąż trzymana za rękę. Ale owczarek zawarczał głośniej, a kiedy mężczyzna spróbował położyć drugą dłoń na ramieniu dziecka, pies niemal skoczył do przodu, powstrzymany tylko napiętą smyczą. To wywołało reakcję kolejnych ochroniarzy. Dwóch z nich podeszło, a chwilę później dołączyła patrolująca funkcjonariuszka policji. W jej oczach pojawiło się zdziwienie, gdy zauważyła, jak pies blokuje ruch mężczyzny. Proszę się zatrzymać, powiedziała spokojnie, ale stanowczo. Proszę pokazać dokumenty. Mężczyzna sięgnął po portfel, wyciągnął dowód osobisty i coś, co miało wyglądać na akt urodzenia dziecka. Dokumenty wydawały się poprawne, ale drżenie jego dłoni było zbyt widoczne. To moja córka, Karolina, powtórzył z naciskiem. Wracamy do domu. Konflikt narastał. Z jednej strony był on, pewny siebie na pokaz, wsparty papierami, które miały dodać mu wiarygodności. Z drugiej strony dziecko, uwięzione w ciszy, niezdolne do wypowiedzenia ani jednego słowa, choć cała jej postawa wołała o pomoc. I pies, który nie dawał się zwieść żadnym pozorom, reagował tylko na to, co czuł. Owczarek zadarł pysk i zaszczekał głośno, przyciągając uwagę coraz większej grupy ludzi. Każdy kolejny dźwięk był jak uderzenie w ciszę dworca, jak wezwanie: spójrzcie bliżej. Tu coś się dzieje. Funkcjonariuszka policji, stojąca obok, nie spuściła wzroku z dziewczynki. Zauważyła, jak dziecko bardzo nieznacznie uniosło rękę, wykonując krótki gest palcami. To nie był przypadek. To był sygnał. Ona znała go z kampanii szkoleniowych, znak wołania o pomoc. Policjantka spojrzała szybko na kolegów. Musimy to sprawdzić dokładniej, powiedziała. Proszę się nie ruszać. Mężczyzna próbował zachować spokój, ale widać było, że traci grunt pod nogami. To jakieś nieporozumienie. Krzyknął nerwowo. Przestraszyliście dziecko. W tym momencie jeden z ochroniarzy otrzymał wiadomość przez krótkofalówkę. Przekazał ją policjantce szeptem. Kamery monitoringu zarejestrowały kilka dni wcześniej scenę, w której ten sam mężczyzna wciągał dziewczynkę siłą ze szkolnego korytarza. Kłamstwo rozsypało się jak domek z kart. Policjantka zrobiła krok naprzód. Pan nie jest jej ojcem. Jej głos był teraz stanowczy i nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Zatrzymuje się pan pod zarzutem uprowadzenia nieletniej. Tłum wokół zamarł, słychać było tylko szczekanie psa i szybki oddech dziecka. Dziewczynka drgnęła, jakby wreszcie ktoś nazwał głośno prawdę, którą ona niosła w sobie od wielu dni. Mężczyzna zrobił krok w tył, jakby szukał drogi ucieczki.
Owczarek niemiecki natychmiast zareagował, stając pomiędzy nim a dziewczynką, warcząc groźnie. To właśnie pies, jego nieustępliwość, jego instynkt, jego wierność wobec czegoś, czego ludzie w tłumie nie potrafili dostrzec, ujawnił prawdę. Bez jego reakcji dokumenty mogłyby wystarczyć. Bez jego warczenia dziecko mogłoby zostać odprowadzone w tłumie, a historia zagubiłaby się w codziennym pośpiechu dworca. Ale teraz prawda wyszczekała najgłośniej. Gdy policjantka wypowiedziała słowa o zatrzymaniu, twarz mężczyzny zmieniła się w ułamek sekundy. Maskę pewności siebie zastąpił strach. Zrobił gwałtowny krok w bok, szarpnął dziecko i próbował wyrwać się w stronę zatłoczonego korytarza dworca. Ale owczarek niemiecki nie pozwolił. Zaryczał donośnie i wyrwał się do przodu. Smycz wysunęła się z dłoni przewodnika, bo siła psa była nie do powstrzymania. W mgnieniu oka zwierzę dopadło mężczyznę, przewracając go na ziemię. Rozległy się krzyki ludzi, tłum cofnął się, tworząc pustą przestrzeń wokół całej sceny. Funkcjonariusze ruszyli natychmiast, zakładając kajdanki. Mężczyzna miotał się, ale nie miał żadnych szans. Owczarek trzymał jego ramię w żelaznym uchwycie szczęk, dokładnie tak, jak został wyszkolony. Nie zrobił mu większej krzywdy, ale unieruchomił go skutecznie. Dziewczynka cofnęła się instynktownie o kilka kroków. Oddychała szybko, a jej dłonie drżały. Dopiero po chwili, gdy pies puścił mężczyznę i cofnął się do niej, zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Rzuciła się naprzód i objęła zwierzę mocno, jakby całym swoim ciałem chciała powiedzieć: dziękuję. Owczarek nie odsunął się, nie zawarczał. Stał nieruchomo, a potem lekko pochylił łeb, pozwalając dziewczynce przycisnąć policzek do jego karku. Dla niej był nie tylko psem policyjnym. Był wybawicielem. Policjantka uklękła obok dziecka. Już jesteś bezpieczna, powiedziała miękko. On cię już nie skrzywdzi. Wokół panowała cisza, jakby cały dworzec na moment wstrzymał oddech. Dopiero po chwili słychać było znowu odgłosy megafonów, stuk kółek walizek i rozmów, ale dla dziewczynki świat tej chwili ograniczał się tylko do ramion owczarka i poczucia, że ktoś wreszcie ją usłyszał. Kilka godzin później, w komisariacie, dziewczynka siedziała w ciepłym pokoju, otulona kocem. Obok niej znajdowała się pracownica ośrodka opiekuńczego, mówiąca spokojnym głosem, bez nacisków. Nikt nie pytał jej o szczegóły od razu, wszyscy wiedzieli, że potrzebuje czasu. Policjantka, która rozpoznała sygnał, złożyła raport. Dokumenty mężczyzny okazały się fałszywe. W systemie widniały informacje o porwaniach dzieci na południu Polski, a on był jednym z poszukiwanych od miesięcy. Dziewczynka miała trafić do ośrodka tymczasowego, dopóki nie odnajdą jej mamy.
Poszukiwania rozpoczęto natychmiast. Choć droga do pełnego spokoju była jeszcze długa, już sama świadomość, że nie musi wracać do rąk porywacza, była jak pierwsze promienie słońca po burzy. Tymczasem owczarek niemiecki, bohater dnia, stał się obiektem podziwu nie tylko funkcjonariuszy, lecz także ludzi, którzy widzieli całe zdarzenie. W gazetach i portalach internetowych pojawiły się nagłówki: pies policyjny ujawnia porwanie na dworcu w Katowicach. Kilka dni później, w skromnej uroczystości w jednostce, zwierzę otrzymało medal za odwagę. Funkcjonariusze bili brawo, a przewodnik, dumny jak nigdy, głaskał swojego podopiecznego. Pies merdał ogonem, jakby nie do końca rozumiał, o co chodzi, ale czuł, że zrobił coś ważnego. Na tej uroczystości pojawiła się także dziewczynka. Jeszcze niepewna, jeszcze wy, ale jej spojrzenie rozjaśniło się na widok psa. Podbiegła do niego i bez wahania przytuliła się ponownie. Tym razem już nie ze strachu, ale z wdzięczności i potrzeby bliskości. Mogę go odwiedzać? Zapytała cicho policjantkę. Oczywiście, odpowiedziała z uśmiechem. On też będzie za tobą tęsknił. I tak narodziła się więź, która przetrwała ponad dramat i strach. Zrodzona z bólu, a jednak niosąca nadzieję. Dziewczynka odzyskała głos, nie od razu, ale krok po kroku, a pies pozostał dla niej symbolem tego, że nawet w największym tłumie można zostać dostrzeżonym i ocalonym. Nie była to bajka. To była prawda o instynkcie, który nie zawiódł. O odwadze, która nie potrzebuje słów. I o tym, że czasem największym strażnikiem ludzkiej duszy bywa ten, kto nie mówi, lecz szczeka.